Cały problem z budową drogi rozpoczął się od potrzeby rozwoju zakładu wielkiego, prężnego, bardzo ważnego dla Radzynia, fabryki narzędzi chirurgicznych B. Braun, który wchodzi w skład koncernu Aesculap Shifa. Zakładu, który produkuje narzędzia dla całego świata. Naprawdę jest to przyszłościowa sprawa dla całego miasta. W 2016 roku zakład dobudował drugą halę. Okazało się, że jest za mało miejsc parkingowych, nie można zatrudnić więcej pracowników, rozszerzać zatrudnienia, ze względu na to, że istniał tylko malutki parking od strony ulicy Budowlanych, który nie pomieścił wszystkich. Przejazd przez teren zakładu do parkingu był niemożliwy, ponieważ tam są ustawione wielkie pojemniki z gazem, które stanowiły niebezpieczeństwo. Tam po prostu samochody poruszać się nie mogą. Zakład wybudował parking na około 200 samochodów. Nie było dojazdu od tej strony. Jak mówiłam, tędy też nie można było przez zakład dojechać. W związku z tym zakład B. Braun zaczął się starać o budowę drogi dojazdowej do tego parkingu. Wydawałoby się banalna sprawa, kilkadziesiąt metrów od drogi krajowej 19. Okazało się jednak, że sprawa jest skomplikowana, gdyż Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad takie warunki przysłała miastu, że aby zbudować dojazd do parkingu, trzeba było zrobić zjazd z drogi krajowej nr 19, a ten zjazd miał polegać między innymi na tym, że poszerzona została droga na długości 140 metrów po obu stronach tego skrzyżowania. Przebudowane zostało skrzyżowanie z drogą gminną. No i tu zjazdy, rozjazdy, trzeba było zrobić odwodnienie, oświetlenie. Oczywiście chyba mijałby się z celem, gdyby droga została zbudowana do tego momentu, do miejsca, gdzie znajduje się parking. Poza tym, proszę zwrócić uwagę na tej mapie, te tereny, które leżą w tym miejscu, również należą do zakładu B. Braun i one będą w przyszłości, jak niegdyś mówili dyrektorzy firmy, będą wykorzystane jako inwestycja pod budowę, pod rozbudowę zakładu, na co oczywiście Radzyń ma nadzieję. Więc <laughs> chyba jest sens budowy tej drogi. Ponadto, proszę zwrócić uwagę, Po drugiej stronie też są tereny uzbrojone, leżące przy ulicy, przy drodze krajowej numer 19, mają świetne położenie. Być może też będą wykorzystane na tereny inwestycyjne, tym bardziej, że w Radzyniu jest to chyba najbardziej korzystne miejsce dla przedsiębiorców. Kiedyś były takie plany w innym miejscu budowy strefy gospodarczej. No okazało się, że tam są działki rozdrobnione, prywatni właściciele nie chcą ich po prostu sprzedać. A więc była okazja zbudować drogę, która umożliwi, ułatwi przedsiębiorcom tutaj zakładanie siedzib swoich przedsiębiorców. Tym bardziej, że oprócz zakładu B. Braun, proszę zwrócić uwagę, to jest cała dzielnica. Znajduje tu miejsce ponad 20 podmiotów gospodarczych. I dla nich to też również będzie ułatwienie, że tutaj będą powstawały kolejne zakłady, dla kolejnych zakładów będzie to też miejsce korzystne pod budowę, pod zakładanie swoich siedzib.
Czyli tak naprawdę tę największą część kosztów stanowiła budowa tych zjazdów i poszerzenie tej głównej drogi.
Tak, tak. To około 1 900 000. Około 1 600 000 budowa tej drogi. Ona oczywiście tu się w pewnym momencie kończy, ponieważ ona ma przede wszystkim służyć tym terenom, gdzie są miejsca pod nowe przedsiębiorstwa, pod nowe zakłady pracy i przede wszystkim dla firmy B. Braun.
Skąd ta droga i jaka historia jej powstania?
Tuż obok znajduje się firma B. Braun, fabryka narzędzi chirurgicznych. Bardzo ważna dla rozwoju miasta, prężna, planująca swój rozwój firma. Rozwój firmy to więcej miejsc pracy. W 2016 roku zakład się rozbudował. Zbudował drugą halę. Niestety zabrakło miejsc parkingowych. Dobudował parking na ponad 200 aut, do którego nie było dojazdu, więc nie mógł z niego korzystać. W związku z tym wnosi wielokrotnie do miasta o budowę zjazdu z drogi krajowej nr 16 do zakładu, do tego parkingu konkretnie. Miasto, pragnąc rozwoju firmy, zgodziło się na to, podjęło starania, jeszcze w 2013 roku zresztą. Jednakże okazało się, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych zadecydowała o tym, że tu z drogi krajowej nie może być zwykły zjazd, ale trzeba zbudować duży węzeł komunikacyjny. Trzeba było poszerzyć na długości 140 metrów drogę, zbudować rozjazdy, skrzyżowanie, osuszyć teren, zbudować oświetlenie. W sumie całość inwestycji rzeczywiście kosztowała około 3 milionów.
Ale 2 miliony zostały wydane na przebudowę drogi krajowej numer 19 wraz z tymi rozjazdami, skrzyżowaniem, tam jeszcze jest skrzyżowanie z drogą gminną. Budowa tej drogi, o której jest mowa, to niecała połowa tej kwoty. Ponadto, oprócz tego, że ta droga prowadzi do parkingu, daje możliwość dojazdu do parkingu, to jeszcze jest położona obok terenów, które już ma wykupiona firma B. Braun, aby się rozbudowywać, aby poszerzać zakład. Wreszcie ta droga położona jest obok terenów, które są uzbrojone i które działki te mogą służyć za tereny inwestycyjne. No miasto na ten moment nie ma drugiego takiego miejsca, do którego mogłaby zaprosić przedsiębiorców chcących tutaj rozwijać swoją działalność. Więc to nie jest droga do lasu, ale droga, która otwiera około 20 hektarów terenów inwestycyjnych. Ponadto Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad już w tym roku rozpocznie budowę ścieżki rowerowej, która będzie prowadziła od Radzynia do Turowa i do stacji Bedlno po drodze. To jest też ważna sprawa dla zapewnienia bezpieczeństwa. Wielu pracowników, wielu mieszkańców, bo tam jest też w pobliżu budynek socjalny, dojeżdża do pracy, do domów rowerami. Tam jest wiele wypadków, także śmiertelnych. I ta ścieżka rowerowa zapewni im bezpieczeństwo. A więc potrzebne jest też bezpieczne przejście przez tę drogę. A to było w programie też wyśmiewane. To, że jest to oświetlone, że jest tam próg zwalniający i że jest bezpieczne przejście.
Czyli w przyszłości kolejna infrastruktura powstanie.
Tak, już w tym roku, bo to już sprawa się ciągnie chyba ze 2 lata, ale w tym roku Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad przysłała pismo, w którym zapewnia, że w tym roku ta inwestycja się rozpocznie. Więc sobie nie wyobrażam, że prawda, zbudują drogę, a następnie za rok będą to wszystko burzyć, żeby dodatkową infrastrukturę dobudować.
Wracając jeszcze do tej drogi, tak jak pani wspomniała, ona ma być też swego rodzaju zachętą dla innych, dla przyszłych inwestorów.
Tak, jak wspomniałam, w Radzyniu nie ma takiego drugiego miejsca położonego tak korzystnie, przy drodze krajowej. W miejscu, gdzie już istnieją podmioty gospodarcze, do tego, aby tutaj zapraszać inwestorów kolejnych. A jest tutaj 20 hektarów terenów uzbrojonych, które stają do dyspozycji. Oczywiście są to tereny prywatne. Przedsiębiorcy będą musieli tam dogadać się z właścicielami, ale taka możliwość istnieje. Bardzo dogodne położenie, mówię, przy drodze krajowej, bardzo ruchliwej.
Czyli trzeba podkreślić, że na pewno usytuowanie tej drogi nie było z czapy, tylko to ta droga dokądś będzie prowadzić, tak to nazwijmy.
Ona będzie prowadzić do rozwoju miasta.
Do rozwoju firmy B. Braun przede wszystkim, bo to z jej inicjatywy, z inicjatywy firmy B. Braun, droga ta w ogóle powstała. I to firma B. Braun starała się o to, aby ten zjazd do parkingu dla swojej firmy, o drogę, która umożliwi poszerzenie firmy, zbudować.